I witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Cywilizację, część czwarta, Polskie Imperium. W poprzednim odcinku straciłem miasto Poverty Point, chyba tak się nazywa. Czy ja je wcześniej zdobyłem, oni odbili. No i cóż teraz? Mam tu jeszcze Kielce w pobliżu, osamotnione, też niedawno zdobyte od Indian. No i tak się zastanawiam teraz, bo tu oni bardzo wzmocnili te miasto. Tyle woja tutaj siedzi, że głowa mała. I tak się zastanawiam, czy by teraz jeszcze tutaj te wojo... A, ruchu nie mam. Co ja mogę zrobić? Co ja mogę zrobić? Do siły dodać. Za dużo woja nie mam. Czy by z nimi nie pogadać? Chwilowo podpisać jakiś traktat pokojowy, coś takiego. Znowu gram odcinek po jakiejś tam przerwie. No tutaj chyba mnie rozklepią, nie? No zobaczymy, jak to będzie, co to będzie, co to będzie. No trochę ja ich porozwalałem tutaj. No ale katapulty to niestety już sobie nie poradzą. Tutaj mi chyba dużo sprzętu wyniszczą teraz w tym momencie. Nie mam za bardzo czym się bronić i to jest... Wszystko pójdzie do piachu. Ale dobra, co tutaj Wiki chce ode mnie? Kość słoniową za jedwab. Dobra, niech będzie, Wiki. Jesteś zadowolony, tak? Jakąś dziwny strój założyłeś, Wiki. <laughs> Dobra, żegnam ciebie. Coś tu przetrwało jeszcze? Jeszcze z pierwszej brygady katapulta została. Niesamowite. Co ja tu mogę zrobić? Taki biedny żuczek. Może tą katapultę zabiję. I tak, ta husaria chyba pójdzie niedługo w odstawkę. Dobra, wy tu się brońcie. To się może niech się leczy. A ja sobie ekipę zbiorę, tak czy siak.
Tu dwóch strzelców w obronie, niech oni sobie będą. Tutaj zbieram ekipę. Jedna będzie taka wyjściowa. Na wypad już tutaj na ten kontynent, ale pozbieram sobie ich trochę tutaj. To chociaż szkoda trochę tego sprzętu, co? Chociaż tutaj mam te katapulty jakieś. Zapomniałem. Trebusze, no właśnie zapomniałem, jak to się nazywa. Trebusz. To już przestarzałe. Niech oni sobie to rozwalą. Na miękko to przyjmę. A ja już tam sobie armaty będę zbierał. A tutaj husarie mi dobiją. I co, już tam chyba nie mam tam woja. Tu jeszcze husarie chcą budować. 12, tak, nieźle. Ona ma tyle co grenadier. A więcej ruchu. Ale ja chyba... Tutaj wszystko jest potrzebne. I kawalerzyści, i grenadierzy, i armaty. To wszystko mi się przyda. Dobra. O, tutaj ropa jest? Ropa. W mieście Kielce nastąpił indiański przewrót. No nie dziwię się. Niech się trzymają. Co to jest? Strzelec? No nie, nie jest zła ta obrona. Może trochę wytrzymają. Dobra, wy tutaj... A, nieźle będzie. Jak tą ekipą zaatakuje, to... Konstytucja i złoto oferuje za części zamienne. Nie, nie, nie ma mowy. Tak jak mówiłem wcześniej, ja tylko współpracuję sobie na tym kontynencie z Wiktorią. Nie, na razie nie robimy żadnych budynków. Jadę tylko i wyłącznie wojsko. Chociaż tutaj tak dosyć długo to wszystko trwa. Czy by się przydał chociaż jakieś podstawowe budowle, bo chyba nie ma. Wszystko długo się buduje.
O, biblioteki, teatru, o, teatr na przykład, niech będzie. W Rozwadach wybuduję teatr. Armata, armata, o jaka wielka. Oni tam lecą. I kawalerzysta. Dobra, tutaj taką ekipę teraz zbiorę. Nie, na razie nie chcą ze mną rozmawiać. Uniwersytet? Nie, na razie nie. Na razie nie. Dobra, jak chcą husarię, będą mieli husarię. Co ja się będę... August wprowadza system wybory powszechne, demokrację. No, wielkie przemiany. Oktawian wprowadził. Rzymianie szaleją po prostu. A ja szaleję, ale w inny sposób. Ja tu szaleję militarnie. To, co tu się dzieje? No na pewno na większym poziomie to nie byłoby tak. Chociaż i tak nie jest łatwo. Ale to na pewno już ja teraz widzę, jak sobie ustalę większy poziom, to te walki to będzie masakra. Tutaj akurat w tej grze to mogę sobie pozwolić na... O, Zegrze Rozwady rozszerzają swe granice. Super. Tutaj będę mógł sobie pozwolić na taką grę waleczną. Typowo podbijatykę. Ale jeśli już będę grał na, tak jak mówiłem wcześniej, na ogromnej mapie z wieloma przeciwnikami, na trudniejszym poziomie, <clears throat>
I fool I fool.
karabin maszynowy
I got pig iron. I got pig iron. I got all pig iron.
też się przyda. Od razu będę budował silnik spalinowy, wojsko. Tak jest, jedziemy wojsko. Nie, na razie nie, na razie nie. Czy te armaty? Dobra, niech będzie, może to będzie też jakaś taka siła. Sporo mi tego sprzętu wytłukli. W Opocznie chcą sklep. Nie mają sklepu? Dobra, zrobimy im. Co jakiś czas muszę coś uruchomić takiego. Dla mieszkańców, tak? Wrogów koło Kielc. No tutaj zaraz mi... A dwoma kusznikami to oni sobie chyba mogą tutaj popływać co najwyżej. Nie wiem, jaka to będzie rzeczka jest, ale jest jakaś, to oni sobie tutaj mogą popływać najwyżej. Zaraz wam pokażę, co to znaczy siła uderzeniowa.
Jeszcze parę tur. Tu się zakradli nieźle. Tak jak sobie myślę, na tyle miast co oni mają. Ja tutaj powinienem ich zgnieść, a oni tyle woja mają, tyle tego nabudowali. Poverty point. A dobra, zaraz się przejdę do nich. Muszę tutaj jeszcze troszeczkę wzmocnić się. No ale. Dobra, na spokojnie. Bank w Krakowie. Nie mają banku? Dobra, na razie jeszcze nie będziecie mieli. Kolejni chcą w jednym wybudować sklep, to od razu później wszyscy chcą. W Zegrzu chcą. Macie wielki mur. Co? Zakończ wojnę o imieniu siedzący byk. Nie, nie będziemy kończyć. Dobra, już się uparłem. No tak się zastanawiałem, może to by było dobre rozwiązanie, chwilowo zakończyć, tam się... Co tu się stało? Obok Kielc, to tak. Okręt liniowy. Nie, z tymi okrętami na razie też się wstrzymam. Mam ten karabin maszynowy, jest, dobra. Karabin maszynowy, w rozwadach też karabin maszynowy. 32 tury, długo. Tutaj jeszcze coś by się przydało. Strasznie wolno tu idzie ta rozbudowa. Kuźnia, dobra, niech będzie kuźnia. Powstrzymaj naszych współwyznawców przed toczeniem wojen. Nie wiem, co to da. Czy to coś da? Dobra, jest kolejna. I co, ja mam pokój w końcu z nimi teraz, tak? Jak to jest?
Tak, nie ma wojny już. No to przez te jakieś... Na papierkach, kurde bela. Ja nie chciałem, a i tak musiałem, tak? No dobra. Niech będzie. Tak, zaraz tam wkroczę. No już taką armią tam wkroczę. Na razie nie. Okręt liniowy, dobra. Niech będzie. Sklep, dobra, już wam pójdę na rękę. A ja i tak sobie wejdę nimi tutaj. Znowu straciłem. Miałem już tu terytorium. Ten teatr niech mi się szybciej wybuduje. Może coś to da. Tu dojdę, będę miał szybciej do tego Port Point. No i tu jeszcze ten Mountville. No, te dwa miasta to teraz dla mnie priorytet. No taka muzyka jest do walki, waleczna. Chyba, tak mi się wydaje. <laughs> I tu by im zostało 5 miast. No ale już by byli ładnie odcięci tutaj. No a ja ponad pół kontynentu już moje. Dobra, fortyfikacja, fortyfikacja. I co to jest? Kolejny strzelec. No lecicie tu jak nie wiem. A co to tutaj sobie płynie? Oktawian. Dobra, niech sobie pływa. Taka muzyczka fajna. <laughs> Jedziemy, jedziemy, panowie, nie stoimy. Tu będziecie stać sobie. Który mamy rok? 1896. No i dobra, zaraz dojdą jeszcze jakieś kolejne. O, w Krakowie port? Nie mają portu? Dobra, wybudujemy im port. No, tyle statków tam stoi i portu nie ma? Coś jakoś logistycznie źle zrobiłem. <laughs> Husaria.
Tutaj. Oj, będzie zaraz się działo, będzie Korsarz. Urząd celny. To w Warszawie, tak? O ile zarabiam? 145, nieźle. Dobra, karabinów maszynowych potrzebuję więcej. O, Poznań świętuje, super, podoba mi się ten pomysł. No i sklep we Wrocławiu. O, tu jakiś nie, dobra, to... Dobra, niech będzie coś takiego. Frygatę do obrony tam zrobimy. No tych armat to już mi chyba starczy. Armaty już będę mógł sobie olać. Ten przyczółek to ja będę bronił tak samo. On też, o, miasto założył skubaniec. Zaraz mu wybiję te miasto z głowy. Ale go wpasował tutaj. Dobra. Czy ja w ogóle nie mogę wejść sobie go atakować, czy bo ja już teraz już chciałem się na niego przesunąć. Nie, ale chyba ruchu nie mam, to dlatego. Niech będzie. Podczas obrony w mieście nie. Dobra, coś takiego, siły damy. Damy mu więcej mocy. Więcej mocy. No i tak będzie troszeczkę.
Everything in life is somewhere else.
W tym odcinku nic się nie będzie działo.
When you get there, remember.
O, okręty podwodne, transportowce i niszczyciele. Dobra, niech będzie fizyka. Karabin maszynowy. Karabin maszynowy. No teraz tego troszeczkę akurat pójdzie. Jeszcze więcej strzelców.
Gratulacje, wypełniłeś cele postanowione przed tobą przez działaczy sportowych i budowałeś wystarczająco dużo koloseów, aby uruchomić działalność lig sportowych. Wybierz nagrodę spośród tych, które stały się dostępne dzięki nowemu duchowi sportowemu twojego narodu. Niech ludzie będą szczęśliwi dzięki rozgrywkom. Niech ligi sportowe staną się naszą tradycją kulturalną. Zorganizuj regularne, masowe imprezy sportowe w imię Zeusa. O, coś takiego zrobimy. Naszą tradycję kulturalną. Czy kulturową? Kulturalną powiedziałem. Wow, super. Dobra, mamy karabin maszynowy. Jest. Dobra. To dźwigajcie ten karabin tutaj. Dobra, te miasteczko zaraz spalimy. Ja muszę te Kielce połączyć, bo one mi nie funkcjonuje w tym momencie. Kawalerzysta. Niszczyciel? Tak jest. Dobra, Kielce się znowu rozrastają. No ale odłączył mi je od reszty. To może sobie akurat... Nie, poczekam aż tutaj zwiększy się trochę to. Ta wioska. Będę mógł ją przejąć, nie będę musiał jej rozwalać. Może jakoś tak to zrobię? O, karabiny maszynowe już tutaj. O, tam jakimiś konikami śmignął tego. Tylko smyrnął koło Kielc. Dobra, karabinek maszynowy, niech będzie, okej. Co oni chcą? Nie ma mowy, ja tu rządzę. Co? Nigdy odmów przyjęcia rezolucji. Jeśli coś takiego się stanie, to ja chyba... O, kopalnię mi rozwalił. No i tutaj na tym też polega gra, to ja już tego akurat nie za bardzo, ja to nie jestem do tego, żeby jakieś tutaj robić dywersje właśnie gospodarcze, jakoś go niszczyć, tu mu to zniszczyć, tamto, bo pewnie powinienem. Może jak z tym lepszym komputerem sobie pogram, to się mogę troszeczkę nauczyć. Jak to, bo tu w tej grze to chyba trzeba tak robić. Ja to idę tak chłopskim sposobem. Kurde, uzbierać wojo i zrobić natarcie.
I zaraz to zrobię zresztą. Zobaczymy, jak to będzie. Może już nie, bo teraz patrzę, 22 minuta. Konstytucja i złoto za liberalizm. No dobra. Z wami i tak już chyba nie będę walczył, jeśli już to troszeczkę z Rzymianami. Kawalerzysta.
No free man shall be taken, imprisoned, or in any other way destroyed, except by the lawful judgment of his peers.
Co tu się dzieje? Jak tylko zobaczę, że to miasto będzie do nich należało tak po prostu. Zresztą i tak zaraz robię tam desant. Jeszcze chwilka. Jeszcze chwilka. Dobra, następne jednostki zaraz będę zbierał. Dobra. Wyruszamy, panowie. Wszystkie jednostki. Tak, wojnę czas zacząć. Ciekawe, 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 jak to będzie. Coś tam rozwaliłem. Tu by się przydał karabin maszynowy. O. I tylko, to nie tylko ten, ale i ten tak samo. O. I to jest taka typowa tylko miejscowa, żeby bronić dryni, a kolejne jednostki będę sobie zbierał tutaj. No i zobaczymy, co on wymyśli.
Może i dobrze, niech mnie porozwala, znaczy niech się stara rozwalać. Ja mniej będę miał do rozwalania, tak? Tak jak mówiłem, chyba bronić się jest łatwiej. Tej karabiny ma oni na konikach, a ja z karabinami maszynowymi, a oni tak tutaj mi roztrzaskali chyba. Nie no, wygrywam to, wygrywam to. To pomalutku, bo pomalutku, ale jest do przodu. Ja tam trochę tych poświęcił jednostek. Dobrze, bo będzie mniej, żeby tam wpaść.
To every action there is always opposed an equal reaction.
Fizyka. Sterowiec. O, proszę bardzo. Wykrywa okręty podwodne plus 100% w walce z marynarką. Co demokracje, korporacje, biologia, artyleria, elektryczność, latanie, o, samoloty, to jest dobra opcja. 16 tur. Dobra, na spokojnie. Nie wszystko nie od razu. O, krem w Łodzi. A co? Co to daje? 33% koszt przyspiesza produkcję. Fajnie. Ermitaż, sterowiec? Nie. Jedziemy jednostki. Karabin maszynowy. Widzę, że on tam główną rolę odgrywał na razie w tej bitwie. Dobra, ale ja w tym momencie zakończę ten odcinek. O, tutaj patrzę, co się dzieje jeszcze, bo uszkodził nasze jednostki z flanki. Dobra. Nieważne. Zakończę ten odcinek w tym momencie. Dzięki za uwagę. Zapraszam na kolejny odcineczek, w którym będziemy walczyć na pewno o tą wioskę Czako coś tam i o Porty Point? Chyba tak. Zobaczymy, jak to będzie. Dobra. Jeszcze raz dziękuję. Na razie, hej. Cześć.